A ja właśnie jechałem do ciebie. Szedłem do ciebie. Oj.
Nie, nie jest zimno.
Zimno.
Nie, jak się rozgrzeje, to nie jest zimno.
Pokaż ręce. No a dlaczego nie założysz sobie rękę?
Założyłem.
Miałeś rękawiczki?
No, ale mi było ciepło ogólnie, jak się rozgrzałem. W rękawiczkach jeździłem i mi było ciepło, nie czułem.
Idziesz zagrać ze mną w piłkę?
Gdzie?
Na Orlik?
Nie.
Chodź. Słuchaj, idź do domu, dlatego że Marcel gra w tę Fifę.
Serio?
Gra w Fifę.
Już nie.
Ćwiczenia robił i grał, ustawiłem mu poziom początkujący.
Ale teraz se gra?
No gra cały czas. Idź właśnie.
Pa!
Opa. Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Niech to słoneczko cię nie zmyli, bo dzisiaj jest temperatura chyba minusowa. Jak patrzyłem, to -1. Z samego rana zagrałem sobie z Miłoszem w Fifę, a później Marcel chciał też zagrać. Tylko Marcel, wiesz, no nigdy nie grał. I ustawiłem mu ćwiczenia jakieś tam dla początkujących i się troszeczkę wciągnął. Dlatego jak powiedziałem Miłoszowi, to Miłosz po prostu zszokowany. Był na skateparku, no ale nie wytrzyma. Dobra, ja nie mam czapki. Bo właśnie, bo ja nie odpuszczę sobie i pójdę. Ubrałem się, żeby wziąłem sobie piłeczkę w torebkę. Później na zakupy pójdę. Ale czapka w samochodzie. Będzie zimna, ale muszę założyć. Ja postanowiłem, że troszeczkę sobie poćwiczę na pustym orliku. Właśnie z piłką. Delikatnie, delikatnie. Jutro mecz. Czapka założona, jutro pierwszy mecz ligowy. W drugiej lidze spadliśmy do drugiej ligi. Rozpoczynamy sezon halowy, czyli zakończyliśmy na trawie rundę jesienną. Teraz zaczynamy na hali pierwszą rundę. Będą mecze i rewanże. I chyba trzy rundy, trzy kolejki. Dlatego, że w pierwszej lidze jest 10 zespołów, a w drugiej jest tylko chyba 6 albo 7. 7, tak. Chyba 7 jest zespołów. I <laughs> zaczynamy mecz z zespołem, który razem z nami spadł z pierwszej ligi i który nas w ostatniej kolejce wyeliminował, bo zremisowaliśmy z nimi. Mieliśmy miażdżącą przewagę, ale nic nie wchodziło. I w ten sposób poprzez remis spadliśmy do drugiej ligi. Gramy w drugiej lidze. Może tutaj będziemy więcej strzelać bramek. Nieraz widzowie narzekają, mówią, kurczę, wy ciągle przegrywacie, cały czas przegrywacie, <laughs> więc <laughs> teraz mam nadzieję, że będzie po prostu inaczej. A ja sobie przyjdę troszeczkę potrenować. Ale jest zimno. Dobrze, czapkę założyłem. Super. Dzisiaj poćwiczę sobie lekko takie strzały. Troszeczkę się rozgrzałem. <laughs> Czyli chcę wcelować, wyobrazić sobie, że przede mną są jacyś zawodnicy, jest mur, rzut wolny, a ja w lewy górny, mój lewy górny róg bramki chcę strzelić. Lekko, ale żeby wcelować. Przyłożę się bardziej, tylko wyżej. O, już lepiej. Ach.
O ja. Do tej pory ustawiałem sobie piłkę mniej więcej w tej strefie, no ale ona była duża, ale postanowiłem, że ustawię sobie dokładnie od pola karnego 2 metry piłkę i 10 strzałów. W ten sposób. Po prostu chcę zobaczyć, czy z czasem będę miał coraz lepszą celność i lepsze będą strzały. Dokładnie z tego samego miejsca. Chodzi o powtarzalność. O, na razie najlepszy. Borykam się z dwoma problemami. Pierwszy to jest taki, że piłka, pomimo tego, że ją pompowałem, uchodzi gdzieś z niej powietrze. A drugie to są buty, które muszę poprawić. Buty da się rozwiązać, ale piłkę niestety problem już nie. Czy poprawa jednego obuwia, zawiązanie, poprawi również strzał? Nie do końca, ale nie było źle. Tylko wyżej. No nie no. Dobra, teraz mocniej uderzę. No nie no, Marcin. No. No, prawie było. W końcu. Ale może dlatego, że Tomek przyszedł. Tomek idzie i to dlatego. Dzięki. Dopiero jak przyszedłeś, to udało mi się w miarę dobrze strzelić. Kurde. Musisz częściej przychodzić. Ale tak, gdzie było tutaj. No trochę nie był narożnik. Tutaj ma być.
Ja wezmę tamtych chłopaków.
No.
Jak ty będziesz strzelał, to my będziemy bramką ruszać. To trafisz w narożnik.
Aha. A wy zdążycie przesunąć.
No tak, no to wtedy takie slow motion zrobisz.
<laughs> Bateria z GoPro się skończyła, ale Tomek mówi, że być może go zmobilizuje, jeśli będzie stał na bramce. Ale <laughs> ja wiem, gdzie będę celować. A ty masz się nie ruszać.
No dobra.
Taki challenge zrobimy, dobra? Nie rusz.
Ty masz trafić w prawy górny.
Dobra, okej.
Ale słuchaj, wszystko ok, tylko troszkę wyżej.
Teraz tutaj Tomek mi cwaniakuje, mówi, o, to jest bezproblemowo. Zobaczymy, jak jemu pójdzie strzał.
Bardzo dobrze pójdzie.
O kurde.
Buty.
O kurde. Jak on to zrobił? To jest niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe. Ale drugi raz nie uda ci się.
No daj.
<laughs>
O!
Widzisz, wiedziałem.
Zeszła.
Ale słoneczko ładnie ci zaświeciło. To słońce ci przeszkodziło, tak?
A no tak.
No, słońce.
Jaka gwiazda! <laughs> Tomaszo, gwiazda, proszę.
No.
Proszę, no, no.
Milo jest na skejcie?
Nie, Milo już jest w domu. Był na skejcie. Z Miłoszem zdjęcie też.
Po co to?
Dobra, kończymy. W ogóle, wiesz co? Chciałem ci podziękować, ale przestajemy być kolegami.
Co? Dlaczego?
No, czuję zagrożenie.
Ale z powodu tej popularności?
No, z powodu popularności, wiesz?
No tak, no.
To tak nie może być.
Znaczy wiesz co, mógłbyś mnie pocałować, bo jak będę papieżem, to się nie dopchasz.
Właśnie zastanawiam się tylko nad jedną rzeczą, żeby to się nie wylało, wiesz? Żeby to się nie otworzyło. Zrobiłem Miłoszowi herbatę gorącą. Miłosz stwierdził, że się nie poddaje. Tylko żeby ona... Żeby w tym termosiku... Nie no, słuchaj! No nie powinno to się otworzyć. Tutaj jest taka uszczelka i gdzieś tutaj przecieka, nie wiem. Bokiem rozlało się. Dobra, przelałem w końcu Miłoszowi do takiego innego, zobacz. Chłopaki, w ten weekend musimy nagrać 3 filmy chyba. Wy musicie.
Nie musimy.
<laughs> No właśnie, że trzeba. Musicie. Musicie.
Bakugany. Bakugany są subcio.
No właśnie teraz mnie nie zmusiłeś, żebym to powiedział.
Zmusiłem cię, żebyś powiedział, że...
Tak, tak. To jest wszystko ustawione.
<laughs> Ale poczekaj, do czego ja cię zmusiłem?
Żebym to powtórzył.
Ale co?
Czyli, że nas wykorzystujesz.
Nie, nie powiedziałem, że wykorzystuję. A czy czujesz się wykorzystywany?
Że nas zmuszasz. Mhm.
Ja czasami.
Ja cały czas.
Czujesz, tak?
Ja cały czas.
Ale czujesz na przykład, Marcel, że teraz jest za dużo tego wszystkiego?
No.
Tak. Nie, ja w sumie nie.
Ty nie.
A ile nagrałeś filmów ostatnio?
Co? Sporo.
No w ciągu ostatniego miesiąca, ile? Ale czujesz, że to jest dużo?
No, dlatego Marcin Mazur, że youtuber zmuszę dzieci do nagrywania.
No i zobacz, jak wrzucałem po jednym, wrzucaj dziennie.
Że codziennie masz wrażenie, że codziennie filmy są?
No jak oni mogą? Chyba że na przykład nie o innych.
A nie, mówisz o sobie? Nie.
Na przykład można tam 5 filmów, znaczy na przykład w sobotę nagrać 5 filmów i w niedzielę 2 i jakby już mamy to na kilka dni.
No ale dobra, byłbyś w stanie nagrać na przykład 3 filmy dziennie?
Już nagrałem 2 filmy.
No, 2 filmy nagrałeś?
No Breakout Beast i ten i Smyk.
No. Jeden dzień.
No. Ja bym dał radę.
Ale na przykład 3 filmy dałbyś radę nagrać w ciągu jednego dnia?
Aha.
No nie.
Tak.
Nie wierzę.
Ja bym dał radę.
Wiesz, zastanawiałem się, czy nagrywać taki odcinek, czy też nie, ale Gdzieś tam wewnętrznie mnie boli. <laughs> Chociaż to nie moja sprawa. Nie powinno mnie to interesować, ale jednak w jakiś sposób też dotyka. Mianowicie zarabianie dzieci na YouTubie.
To światło.
Nie no. Marcel idzie na urodziny do kolegi,
Mojego najlepszego kumpla z drugiej klasy.
do kręgielni.
No.
Tu, Marcel, udźwigniesz tą kulę?
Teraz ja jeszcze raz.
Tak? Marcel, bo jak są dzieci, to jest tutaj rozstawione to dla dzieci, tak?
No, chyba że nie chcą.
Ułatwienie, a dobre.
Chyba że nie chcą.
Okazało się, że drugi rzut ja przekroczyłem, tu musi być jakiś laser, nie wiem czy coś. Nadepnąłem, przekroczyłem i niestety ja gram jako Bruno, czyli mam 6 punktów. Tylko lżejszą sobie wybierz.
Ja wybieram sobie
Taką ciężką? Dlaczego?
Co?
Dlaczego taką ciężką?
Jest szczęście dla mnie.
A może twój numer w dzienniku weź?
Siema. No nie, no nie! A, dobra, kule.
No.
Odbije się i w środek. Marcel, 7 punktów. Taką scenografię sobie wybierzemy, o co chodzi z tym zarabianiem dzieci. Słuchaj, chłopaki no w jakiś sposób też zarabiają. Ale ja wiem o tym, że nie wszyscy w to uwierzą. Nigdy jakby pieniądze, znaczy to nigdy nie był priorytet. Dzisiaj Miłosz czytał książkę tą o biznesie i tak jak powiedziałem ostatnio, że chcę ich przygotować jakby do wejścia w rynek <laughs> pracy za jakiś czas. Czy to biznesowo, czy w jakiś inny sposób. Każdy kształtuje swoje dzieci według swojego uznania. Ja popełniałem jakieś tam błędy, nie wiem, Kasia na przykład mocno ściga i trochę mi, wielokrotnie mi Marcela, nawet Miłosz mówi, że jemu jest smutno, bo jakby odnośnie pilnowania nauki, ma dużo tej nauki, dużo się uczy. Ja na przykład sobie nie wyobrażam, jest bardzo ciężko, żeby w tygodniu nagrać film. Chodzi o to, że jeżeli ktoś nagrywa, są nagrywane filmy bardzo często, zawsze to powtarzam, że coś jest kosztem czegoś. I nie chodzi o to, że jest kosztem nauki, tylko chodzi o to, że swoboda dzieci. Nie chcę, widzisz, to jest dla mnie dosyć trudne, dlatego że znam niektóre osoby, znam rodziców, którzy nagrywają kanały dziecięce. Marcel zna też te dzieci, albo może poznać, więc nie chciałbym tutaj mówić jakby tak personalnie, kto co i jak, ale jeżeli zobaczyłem, że w ciągu ostatnich 3 tygodni Na jednym z kanałów dziecięcych jest wrzuconych 19 filmów, czyli praktycznie jest codziennie wrzucony film. To ja mówię, kiedy? Zastanawiam się, kiedy to jest nagrywane? To jest niemożliwe. Nie wiem, w przypadku moich chłopaków to jest niemożliwe, żeby tyle nagrywać. To jest, nie ma szans. Jest teraz ciężko, żeby 2 razy w tygodniu nagrać, a mówię, że akurat jest teraz taki odcinek, nie ukrywam, odcinek. Teraz jest taki okres, że jest dużo nagrywania, bo firmy coś tam przesyłają, żeby coś pokazać. Ja niektóre rzeczy odrzucam. Ostatnio jakieś lasery, miecze laserowe. I powiedziałem Marcelowi, Marcel mówi, że żeby to nagrać. Ja mówię, ale synu, ale kiedy masz to nagrać? No nie ma kiedy, tak? Znaczy, no można by było, tylko wszystko chodzi o to, że coś kosztem czegoś. Dzisiaj Marcel pojechał na urodziny kolegi, no można by było rano, można by było się sprężyć, ale to wiesz, rano wstaje, coś tam sobie zagrał, później pobawić się. Chodzi o to, że zwróć uwagę, nie chcę za dużo przeciągać, ale ten temat mnie dosyć mocno ciekawi, nie chcę się też wtrącać, bo to mnie nie interesuje w tym sensie, że to rodzice podejmują decyzję, ale są kanały dziecięce, że po prostu, które regularnie wrzucają filmy. Regularność oznacza, że musisz nagrać, nie że trzeba, tylko że musisz. I kiedy ja nagrywałem codziennie, regularnie filmy, vlogi i musiałem wrzucać, to powiedzmy, że w 95% robiłem to z przyjemnością, to w przypadku dzieci to, że musi ktoś wrzucić, to jest, no jest ciężkie. Rodzic, znaczy dorosła osoba, czy w zasadzie już nastolatek, Miłosz już powiedzmy, że jest świadomy, już pomału jest świadomy tego. Więc jeżeli na przykład będzie 15, 16, 17-latek wrzucał codziennie filmy, to on jest tego świadomy. Ale dziecko 8, 10 czy 12-letnie, kiedy musi, bo to musi, bo wiesz, o co chodzi. Trzeba, musi. Po prostu musi nagrać, żeby była regularność. No, nie do końca mi się to podoba. Ale mówię, to nie jest moja jakby działka. Ja mówię, znaczy oczywiście mówię swoje zdanie, ale nie chcę tutaj ani mówić kto, co i jak, wychowywać innych dzieci. Natomiast wydaje mi się, że no nie, dobra. Nie, ja w tym kierunku w ogóle nie idę, zresztą mam nadzieję, że to jest widać po ilości filmów, ale <laughs> ktoś może powiedzieć, że ja zazdroszczę komuś subskrypcji. Od razu odpowiadam, nie, to w ogóle nie o to chodzi. Nie chodzi o subskrypcję. Tu chodzi o to, żeby tą pracą dzieci się bawiły, oczywiście coś uczyły, miały jakieś korzyści, ale żeby nie było tak, że po 2 czy 3 latach po prostu będą zniechęcone. Jest wiele dzieci, nawet dzisiaj przy obiedzie rozmawialiśmy o tym. Milo, przy obiedzie pamiętasz, jak rozmawialiśmy?
No.
O czym?
No, o tym. O mlaskaniu?
O czym?
O mlaskaniu?
Aha, o twoim laskaniu.
Nie, ale nie mlaskam, no.
Dobra. No nie, dobra, nie, też o tym, ale rozmawialiśmy, no uważaj, o Kevin sam w domu.
No, ale o czym? No to weź to. No.
Że znowuż będzie, i co powiedziałeś mi odnośnie tego aktora?
Przecież narkotyki popadł.
Tak. Wielu młodych aktorów czy osoby, które za młodości zrobiły karierę, później sobie gdzieś tam w życiu nie poradziło. Mnóstwo jest takich przypadków. I oczywiście moim zadaniem, nie chcę za kogoś innego odpowiadać, ale moim zadaniem jest to, <laughs> żeby mi się nic takiego nie stało. Czas pokaże, czy to mi się uda, czy też nie. Nie ma gotowej recepty na to, każdy idzie jakąś tam swoją drogą. Często jest tak, że popełnia się błędy, trudno. Być może z nami będą jakieś afery, być może z chłopakami będą jakieś afery, nie wiem, różnie to może być. Ale jedno wiem, jedno jest pewne, że no, że oni po prostu że oni muszą z tego mieć przyjemność. Dobra, gramy. Fifkę? Dzięki za oglądanie. My sobie zagramy jeszcze Fifę w pracy. Dzięki za oglądanie i cześć.
Elo.